No, no, no. Dobrze, przed kapturze. Ruszyły! Ostatni Lord of the Dance, a pozostałe bardzo, bardzo blisko siebie na przedostatniej pozycji galopuje Flying Color, ale tam prowadzi w tej chwili już Dancing Splendid na drugiej pozycji Dylogia. Dylogia usiłuje wyjść na prowadzenie tysiąc czterysta metrów do celownika. Dylogia jest pierwsza, na drugiej pozycji Dancing Splendid, na trzeciej Iwnianin, na czwartej pozycji Jar. Tam blisko jest Odrobina, następnie dużo odstępy się prą między, między końmi. Dalej jest Aischylos, jest Orbita, na końcu Lord of the Dance, ależ tam są dziury między końmi, tysiąc metrów do celownika, do celownika, nadal na czele Dylogia, na drugiej pozycji Dancing Splendid, na trzecim miejscu Odrobina, na czwartej pozycji Iwnianin, na piątej Jar, na szóstej Aischylos, na siódmej Orbita, na ósmej Flying, następnie Entuzjast, na, na ostatniej pozycji Lord of the Dance, siedemset metrów do celownika, Dylogia, Dylogia, ale już te, te odległości między końmi się tak z, z, wyrównały, prowadzi nadal Dylogia, na drugim miejscu jest Dancing Splendid, na trzeciej Odrobina i za chwilę wyjście na prostą, prosta finiszowa. Jest, są już konie i prosta, finish, Dylogia ucieka, ma niewielką przewagę, atakuje ją bardzo mocno Dancing Splendid przy bandzie Iwnianin, finiszuje Odrobina, czterysta pięćdziesiąt metrów do celownika, Dancing Splendid jest w tej chwili na czele, ale tam po zewnętrzne rozpędza się Orbita, choć nie, Odrobina się jeszcze, Dylogia się jeszcze broni, jeszcze broni, finiszuje Aischylos, się włączył do walki, do walki, Aischylos jest już na pierwszej pozycji, Aischylos ma przewagę, ucieka, a Dylogia jest na drugiej pozycji, Aischylos, Dylogia i na trzeciej pozycji Dancing Splendid w celowniku, Iwnianin, Orbita, Odrobina, Jar, Entuzjast, Flying Color i Lord of the Dance.